Mamy krąpika widzowie. Ile, ma- ile ma?
Mm.
Malutki jeszcze.
26 chyba, 26,
Nie,
27.
27.
więcej, więcej.
20, 27 to jest.
Daj go tu, daj go tu.
27 chyba.
Malutki.
Ale krąp nie leż, to jest krąp widzowie.
Tak go tu.
Jak na krąpia to duży.
Krąg.
28.
Duży.
Leszczyk, leszczyk to jest.
To jest krąpik.
To jest leszczyk, leszczyk.
Leż, leż. Do siatki. Dobra, widzimy się jak będzie coś jeszcze. Patrzcie, patrzcie, kolega takiego linka złapał. Jak na lina spoko rybka, a mogę złapać tak jakby? Mogę złapać?
Ładny, nie?
No ładny, ładny. Ile on ma?
Dobra, tutaj mierzymy.
Zmierzymy go szybciutko i wam pokażę go.
Już, mierz, mierz, mierz. Poczekaj, tutaj tak.
Ile?
33.
33, 33.
Nie, 31.
32, 31, 32.
Jest!
Można? M- Mogę? Mogę? Taki fajniutki.
Już go tutaj tak pokaż, nie?
Taki, o, mały linek.
Dobra, teraz ja chcę z nim zdjęcie.
Fajny. Dostanie teraz kolega zdjęcie?
Tutaj kolega.
Piękna rybcia.
Pie- Piękna chyba.
Piękny linek. Widzimy się, jak coś jeszcze będzie. Ja już będę z kolegą wracał. Zostaje jeszcze jeden kolega, bo ja po prostu muszę dla was film won- zmontować. Pokażę wam teraz rybki. Ciężka ta siata, jak nie wiem. Takie rybki. Chcecie sobie zobaczyć? Linek, jeszcze ładne krąpie. Dobra, i siatę odkładamy. Widzimy się w następnym odcineczku.